Ale nie wiem, co mam powiedzieć. Nie przygotowałem się.
No. Paweł, przez.
No dobra, startujemy. Czy ktoś z Was myślał kiedyś, żeby pojechać i zobaczyć dzikie zwierzę w Afryce, albo wziąć udział w safari, albo pojechać na Madagaskar i zobaczyć wielkie drzewa, które tylko tam rosną? Każdy o tym myślał, ale czy warto? No jak się okazuje, słuchajcie, takie wszystkie doznania można doświadczyć nie aż za granicą, tylko po prostu w Puszczy Białowieskiej. Był ktoś z Was na Podlasiu? Jeżeli nie, to zapraszam do obejrzenia krótkich skrótów. Czy był ktoś z Was na Podlasiu? Jeżeli nie był, to obejrzyjcie skróty z mojego materiału, który został tam nakręcony, aby zobaczyć, że wszystkie te doznania, o których mówiłem wcześniej, można doświadczyć na granicy polsko-białoruskiej. I nie chodzi na obs- o obserwowanie ciężarówki z żołnierzami. Chodzi o obserwowanie dzikiej, zupełnie nieznanej i obcej nam mieszczukom przyrody. Jak chcecie, to obejrzyjcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam. Ale zanim o pogodzie, zwierzętach i krajobrazach, najpierw chcę Wam przedstawić bardzo króciutki film na temat cerkwi w Puchłach. To jest piękna drewniana cerkiew. W internecie jest troszeczkę filmów, ale dotyczą one wyłącznie zdjęć wykonanych z drona. A ja Wam pokażę otoczenie, cerkiew z poziomu człowieka, który chodzi po ziemi. Idziemy w bramę, utrzymane to jest w kolorze niebieskim, w prawosławnym obrządku kolor niebieski wiąże się i nie jest przypadkowy. Ja nie wiem dokładnie, z czym się wiąże, potem to doczytam. Natomiast jest to związane z jakimiś święceniami, poświęceniu konkretnym jakimś świętym. Cerkiew jest świetnie utrzymana, zobaczcie, aleja wysadzona begoniami typu dragon. Wiem, bo miałem takie. Wokół pięknie kwitnące lipy. No znowu będę się powtarzał, ale brakuje mi tu drona niestety. Z tej strony klony, pięknie porośnięte porostami. No generalnie rzeczywiście w porównaniu z poprzednimi cerkiewkami to ta nie dosyć, że jest duża, ładna, ale otoczenie jest wyjątkowo atrakcyjne, zadbane. Ten starodrzew.
Niesamowity. Chyba najładniejsza cerkiew, jaka, jaką widziałem. Widzieliśmy cerkiew w innych miejscowościach, także w Horodle, skąd pochodzi część mojej, a właściwie większość rodziny, ale takiej to oczywiście nigdzie nie widziałem. Jest piękna. Pogoda dopisuje, gra świateł. Rozświetlone to wszystko, gra światła i cienia. No, do, do filmowania udało się wyjątkowo. Obejdę tą cerkiew, podążając za Moniką i Wiktorem. Są tutaj jeszcze reflektory, więc wieczorem ona musi być super podświetlona. Obok zobaczcie, jaki piękny, wielki, majestatyczny, majestatyczny dąb. No jak? Piękna, nie?
Wiktor super panoramę zrobił, ale żeś mu prze- przerwał.
O, to jest Pyza. Też piękna. Wyjątkowa. Rzeczywiście to, co pisali, że ta jest w ogóle, wiesz, poza konkurencją. Jestem teraz z tyłu cerkwi. Podszedł do mnie Wiktor. Mówi, że się podoba. Z tej strony widać, ile tam jest tych kopułek. Ja widzę cztery mniejsze, piąta duża, no i oczywiście ta wieża z przodu. A idziemy dalej na tył cerkiewki. No wszędzie lipy kwitnące. To ja słyszę, jak pszczoły tutaj brzęczą, zbierają nektar. Na pewno tego się nie usłyszy na filmie. No, bardziej słychać jakieś barany zza płotu. To może usłyszycie. Bardzo przyjemny spacer wokół cerkwi wśród tych wielkich starych lip. A więc lipy to są takie drzewa, które mają tą cechę, że one puszczają od korzenia wiele odrostów. W związku z tym są wielo jakby pniowe.
I tutaj może to zobaczymy. A jeszcze ujęcie ze strony bodajże południowo-wschodniej, bo słońce mamy, już jest piąta, więc słońce mamy mniej więcej pod zachód, czyli to jest jakiś wschód południowy. O, dosyć posłyszałem kapanie wody. Znalazłem. Mimo że teraz nie pada, to jeszcze coś z dachu się zbiera, ponieważ wylina. Podejdziemy teraz do tych lip. Zobaczcie, jakie wielkie stare drzewa z dziuplami. O. Ależ tu pięknie pachnie. I tu odrosty. A tam jakie dziuple fantastyczne. Idziemy do niej. Zobaczymy, może jakieś skarby? No nie, chyba skarbów nie będzie. Natomiast dziupla ciągnie się gdzieś tam wysoko. A tu też zresztą. Tak jak widzicie, w związku z tym przyjazd do miejscowości Puchły, żeby zobaczyć cerkiew, jest poświę- warty poświęcenia, chociażby wypadu do tej jednej miejscowości, bo przejście się wokół tej cerkiewki, no zwłaszcza w okresie kwitnienia lip, które dają tu fantastyczny zapach, warte wszystkiego. Przyjechałbym tu chociażby na godzinkę, żeby sobie pospacerować. Polecam wszystkim. Wieczorami też musi być super. Kilka jeszcze. Okolica. Super. Polecam. Przyjeżdżajcie tutaj, bo naprawdę warto. Będziecie zadowoleni. Kończę tym ujęciem. Jeszcze na chwilę usiadłem pod lipami. Jak widzicie, obsypane kwieciem. Natomiast robię to po to, że być może posłyszycie, jak pszczoły zbierają.
Wyglądają, że to są raczej pszczoły dzikie. I tak czy siak zapach lip jest obłędny. Tam chyba jest trzmiel nawet. O, tutaj słychać lepiej. No dobra, kończę. Do zobaczenia i do usłyszenia.